Cześć kochani, wiem, że sezon studniówkowy jest w pełni i co prawda ja moją studniówkę miałam ze sobą cztery lata temu, w dwa tysiące dwunastym roku. Jestem stara. To chciałabym Wam e, przedstawić moją propozycję, w co się ubrać w tym roku i mam na sobie e, sukienkę polskiej projektantki e, z Kołobrzegu, którą kupiłam przez przypadek po tym, jak wypatrzyłam ją z moją mamą e, na spacerze, więc jestem zachwycona. Bardzo ją lubię, powiedzcie mi, co o niej sądzicie. Oczywiście spróbuję, nazwę podam Wam na dole, spróbuję też odnaleźć stronę internetową, jeżeli taką posiadają. E, bardzo dziękuję za to, że oglądacie. Dajcie kciuki w górę, jeżeli Wam się filmik podoba i zapraszam do oglądania. Zaczynam od oczu i na sam początek baza pod makijaż. Jest to chyba najbardziej popularna baza, przynajmniej jaką ja kojarzę, z Urban Decay, The Original. I powiem szczerze, że naprawdę bardzo fajnie działa. Wydłuża nam tutaj bardzo ładnie trwałość cieni, więc nakładam ją równomiernie na całą powierzchnię. I moje oko już jest przygotowane na makijaż. Jak widzicie, nie zaczynam od twarzy, ponieważ wydaje mi się, że może się dużo posypać, <laughs> więc nie chcę po prostu powtarzać, e, nakładać podkład, puder, bronzer, wszystko, a potem znowu to wycierać, czyścić i efekt nie byłby tak schludny, czysty, ładny, jeżeli będzie, jeżeli zaczniemy właśnie od naszych oczu. Moja sukienka jest złoto-czarna, więc używam dzisiaj Naked trójki od Urban Decay i Bare Minerals, to jest w tym kolorze, znaczy to jest ta paletka w kolorze The Truth i tutaj już Wam pokazuję, jak ona się prezentuje od środka. Takie tradycyjne, myślę, że łatwo dostępne kolory. Brązy, tutaj będzie jeszcze odrobina różu, więc zaczynamy. Na sam początek dużym pędzlem z Real Techniques nakładam bazowy kolor i będzie to kolor Liar na całą powiekę, który później na pewno e, rozświetlę w wewnętrznym kąciku i przyciemnę w zewnętrznym kąciku, ale na sam początek zależy mi na tym, żeby równomiernie i tak porządnie nałożyć ten cień, mniej więcej do załamania.
Specjalnie wybrałam duży pędzel, ponieważ to będzie kolor bazowy, na który będę nakładać jeszcze bardzo dużo innych kolorów i zależy mi na tym, żeby to zrobić jak najszybciej, a też one bardzo ładnie te pędzle e, nakładają kolor na powiekę i nie trzeba dużo cienia i nie trzeba dużo pracy, żeby ten cień na oko był napigmentowany. Cień bazowy jest już nałożony. Następnie zrobię coś troszeczkę innego. Normalnie na chwilę obecną już bym nakładała inne cienie, inny kolor. Dzisiaj spróbuję coś innego. Czyli na sam początek teraz nałożę eyeliner. Ale zanim nałożę eyeliner, chcę, żeby kolor długo się utrzymał. Skorzystam z mojej kredki. To jest Rimmel, Rimmel Khol Soft Kohl i tutaj mamy w kolorze sześćdziesiąt jeden Jet Black. Teraz zwilżoną powieczką domywam wszystko to, co jest pod kreską, a przynajmniej tam, gdzie bym chciała, żeby kreska się kończyła. Na przykład tutaj mi się delikatnie wyjechało, tym się zupełnie nie przejmuję, tylko po prostu domywam, żeby makijaż był ładny i schludny. Jeżeli kreski jeszcze na tym etapie nie są idealnie równe, to się tym nie przejmuję, ponieważ właśnie teraz utrwalam wszystko czarnym eyelinerem. I ja mam mój eyeliner z L'Oreal, jest to Black Buster The Infallible. Więc tak się prezentuje mój eyeliner, ale tak naprawdę wasz ulubiony po prostu się sprawdzi i coś się kamera nie chce sfokusować na nim. Ale to jest zwykły eyeliner z e, L'Oreal w kolorze czarnym, Black Noir. Więc e, powtarzam poprzednią część. Nie wiem, dlaczego Wcześniej tego nie robiłam, ale właśnie doszłam do wniosku, że malowanie najpierw czarną kredką, a potem eyelinerem przyspiesza ten proces po prostu sto pięćdziesiąt tysięcy razy. E, dawno nie zrobiłam tak szybko i tak sprawnie kresek, no ale dobra. E, przechodzimy dalej. Tak jak mówiłam, mam już bazę eyeliner i teraz będę korzystać, e, będę po prostu przyciemniać oko, żeby było takie troszeczkę przydymione. E, będę korzystać z e, pędzla do blendowania od E L F i użyję takiego brązowego, czekoladowego kolorku. Trzepię. I tutaj, gdzie nam się kończy eyeliner w załamaniu, dodaję odrobinę koloru. Tak naprawdę jeszcze nie korzystałam z tych pędzli, więc to jest też... Myślę, że pędzel sprawdza się bardzo fajnie. E, cień jest łatwy do nałożenia, przez to, że jest dość drobny, to też nie miałam żadnego problemu. Także jestem zadowolona. E, I teraz jeszcze tutaj w zewnętrznym kąciku chcę przyciemnić, żeby to oko było takie przydymione i używam najciemniejszego koloru z paletki. Ona ma w sobie brokat, ale w końcu to jest studniówka, więc szalejemy. Tak się prezentują te trzy cienie. Nie przejmuję się na chwilę obecną, czy wszystko jest równo, czy też nie, ponieważ jeszcze nie skończyliśmy. Teraz e, będę rozjaśniać kącika oka i do tego wykorzystam pierwszy cień z paletki Naked w kolorze Strange. I używam cały czas tego samego pędzelka, ponieważ jest naprawdę fajny. E, a był bardzo niedrogi. On kosztował chyba dwa dolary albo jednego dolara, coś takiego. E, dobra, więc w kącik nakładam dużo cienia i sobie go wydłużam, idę tutaj właśnie prawie że do brwi. I to jest też dobre, że to jest pędzelek do blendowania, wszystko nam ładnie wymiesza wszystkie kolorki. Dokładam więcej cienia. Tutaj jeszcze nawet na dolną powiekę mogę spokojnie to nałożyć. I teraz pozostałość cienia, wszystko sobie ładnie tutaj blenduję. Żeby nie było takiego twardego zakończenia cienia, tylko tak właśnie delikatnie. I znowu nabieram więcej białego cienia pod łuk brwiowy i wszystko blenduję na dół.
I tą samą czynność powtarzam z drugiej strony. Szybko, łatwo, dość przyjemnie. I teraz widzę, że te kreseczki się troszeczkę rozmyły, przy, przykryłam je cieniem, dlatego ponownie nałożę kreseczki. Górne powieki już praktycznie skończone, ale nie zapominam o dole. Zaczęłam tutaj rozcierać i teraz y, myślę, że użyję matowego cienia w, w kolorze Mimi z paletki Naked. To jest ten kolor tutaj. Także taki dość neutralny. I będę go rozcierać od mniej więcej tak, tutaj kawałeczek zostaje dosłownie pół centymetra i będę szła e, do środka powieki, a później zmienię na troszeczkę odrobinę ciemniejszy, ale też matowy i to jest e, Nooner. Także matowe cienie na dół. Wyglądam teraz jak panda, to dlatego, że ten pędzel jest jednak trochę za duży, żeby nakładać dolne cienie, ale nie ma tego złego, ponieważ jeszcze nie nałożyłam ani korektora, ani pudru, więc to spokojnie wszystko się doczyści. E, teraz, żeby podkreślić bardziej te oczy i żeby one były takie smoky, jak już wymalujemy je e, maskarą, użyję czarnej kredki do podkreślenia wewnętrznej linii wodnej oka. Do podkreślenia moich rzęs używam już ulubionej, ukochanej maskary, najdelikatniejszej, jaką kiedykolwiek używałam, i jest to Tarte Lights Camera Lashes. E, ma naprawdę świetny skład i nic mi się nie dzieje, oczy nie łzawią, nie bolą. Jak macie wrażliwe oczy i dostęp do tego cacka, to naprawdę nie zastanawiajcie się ani chwili, bo jest genialna. Oczy mam już zrobione. Przechodzimy do makijażu twarzy. Na co dzień nie używam bazy, ale ponieważ jest to szczególna okazja, użyję tej z Inglota. Jest to baza silikonowa, dlatego, tak jak mówię, nie nadaje się na co dzień, ale bardzo fajnie nadaje się właśnie na szczególne okazje. Kiedy nakładamy ją na skórę twarzy, staje się automatycznie cudownie miękka, gładka, jedwabista.
Dziś zależy mi, aby otrzymać jak najbardziej naturalny efekt, dlatego używam już trochę zmasakrowanego Beauty Blendera e, i nałożę nim dwa podkłady mm, Inglot, Inglot H D Perfect Cover Up Foundation w kolorze pięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden e, a, oraz e, Bourjois Putty Fond de Teint, nie mam pojęcia, jak to się czyta, Healthy Mix w kolorze, w tym kolorze, to jest na pewno pięćdziesiąt dwa, ponieważ jest odrobinę za ciemny i dlatego mieszam go właśnie z Inglotem. Także jedna pompeczka jednego i drugiego produktu. Wymieszam je sobie i ja zawsze zaczynam od nakładania podkładu w najbardziej problematyczne miejsce, jakie no mnie to jest broda, bo tutaj niestety mam różnego rodzaju przebarwienia, pozostałości po trądziku. Następnie skupiam się tak na środku mojej twarzy i powoli będę rozpracowywać podkład Beauty Blenderem do zewnątrz. Pod oczy i w miejsce, gdzie chcę rozświetlenia, używam mojego e, Maybelline Age Rewind mm, Concealer i to jest po prostu rozświetlający korektor. Super się sprawdza pod oczami, zaraz zobaczycie, jak moje siwe pod oczami po prostu znikają, rozpływają się w powietrzu, nie ma ich. I tak samo e, wszędzie tam, gdzie chcę, żeby moja skóra była rozświetlona, nakładam tego korektora. Także już jestem rozjaśniona i teraz wszystko utrwalę pudrem. Wykorzystuję sypki puder od MAC'a w kolorze Extra Light, ponieważ jestem blada i jeszcze jak wszystko na siebie nałożyłam, to już w ogóle jestem bladzioszek. I teraz tak, mm, użyję do tego Beauty Blendera, nigdy w życiu tego nie robiłam wcześniej, ale czemu nie? I nakładam puder i lecę po twarzy. Obowiązkowo muszę przywrócić życie do mojej twarzy. Używam bronzera z ARTDECO. E, wszystkie kosmetyki, gdybym zapomniała powiedzieć nazwy czegokolwiek, numerku, albo byście nie zdążyli uchwycić, podam na dole. Tak jak zresztą zawsze w opisie macie wszystko napisane. E, I będę konturować twarz w tradycyjny sposób, czyli ja sobie najpierw, czyli ja sobie zawsze najpierw nakładam pędzlem tam, gdzie chcę, żeby były kontury, a potem to ładnie rozcieram.
Kolor przywrócony, teraz nadaję sobie odrobiny rumieńca, wykorzystuję Real Techniques, taki pędzelek różowy, nie do końca wiem, jak się nazywa, oraz róż z NARS. I tutaj w tym zestawie mamy róż i rozświetlacz. A więc uśmiecham się i nakładam róż. I teraz rozświetlacz po prostu na górną partię, tutaj na górze różu. Aby nadać bardziej wyrazistych rysów, podkreślam brwi i to jest kredka od Anastazji Beverly Hills w kolorze Dark Brown, o ile dobrze pamiętam. E, tak, Dark Brown i to jest Perfect Brow Pencil, więc e, i to jest moja ulubiona kredka w ostatnim czasie. Ponieważ mam mocno podkreślone oczy, delikatna pomadka w kolorze dość naturalnym. Będzie to INGLOT numer osiemset szesnaście, połączenie takiej, takiego pomarańczu z różą, można powiedzieć, że brzoskwinka. Moja sukienka jest w stylu takich lat sześćdziesiątych, wcięta w talii, rozkloszowana, więc chciałam też się pokusić o taką troszeczkę inspirację z tamtych czasów. Będzie mi potrzebna elastyczna gumka, którą już przykładam sobie tutaj na brodę. Użyję do tapirowania włosów takiego grzebienia z Life'a, dostępne w Superfarmie dosłownie za grosze, oraz lakieru. Moje ulubione lakiery do włosów pochodzą z serii Nivea i ten akurat ma Extra Strong, czyli taka czwórka mm, i nadaje w objętości Volume Sensation.
Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie kciuki w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek propozycje, o czym byście chcieli zobaczyć filmiki, to zostawcie komentarz na dole. Ja obiecuję, dodam organizację mojej garderoby już niebawem, ponieważ e, mam, jeżeli chodzi o moją garderobę, taki duży projekt i chciałabym się nim z Wami podzielić. E, nie mogę zrobić organizacji szafy ani e, szafek, ponieważ ja po prostu prawie że nie mam szafek w pokoju. Wszystkie ciuchy trzymam właśnie w jednym pomieszczeniu przeznaczonym do tego użytku. E, no ale jeżeli macie jakiekolwiek inne prośby, zapytania, to właśnie odsyłam Was na dół. E, w opisie również będą dostępne wszystkie kosmetyki, wszystko co mi się uda odnaleźć online, to też podlinkuję, jeżeli byście byli zainteresowani kupnem. A na dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to jeszcze raz dawajcie te kciuki w górę, bo to naprawdę dodaje mi e, znać, że Wam się filmiki podobają, że mam takie kręcić, więc e, też jakoś tak fajnie, jeżeli wejdę pod mój filmik i zobaczę, że, że Wam się podobało, więc kciuki w górę. E, Zachęcam też do odwiedzenia mnie na Instagramie. Jeżeli macie ochotę, to mm, jest na dole też mój link, link, moja nazwa na Snapchacie. Wiem, że mnie dodajecie i bardzo chętnie oglądam snapy od Was. Ja sama dość rzadko dodaję snapy. Także powiedzcie mi, czy powinnam być bardziej aktywna na Snapchacie. Jeżeli tak, to, to koniecznie dołączcie do mojej snapchatowej rodziny. A dzisiaj Was serdecznie pozdrawiam, bawcie się super na Waszych imprezach i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!